Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie na Czereśniowej Dirt. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, w jaki sposób zrobić barspina i na czym on w ogóle polega. Zapraszam. Także pierwszą sprawą jest kontrolowanie cały czas siodełka w locie. Barspin polega na obrocie kierownicą o 360 stopni w wybranym przez Was kierunku. Czy na każdym rowerze możemy zrobić barspina? Otóż niestety nie na każdym rowerze jesteśmy w stanie zrobić barspina. Zazwyczaj ogranicza nas przewód hamulcowy, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to korki waszego amortyzatora. Czasami jest tak, że zwłaszcza starsze modele amortyzatorów mają wystające korki, pokrętła i one mogą Wam haczyć w jakiś sposób o Waszą ramę. Trzecia sprawa, no jeżeli macie amortyzator dwupółkowy, to Was to wyklucza. Jak już wiemy, na jakim rowerze można robić barspina, a na jakim nie można, to warto by było zastanowić się, od czego zacząć. Moim zdaniem, zanim zaczniemy cokolwiek kręcić, zanim zaczniemy skakać, warto zastanowić się, w którą stronę będziemy tego barspina robić. Jeżeli jeździcie na lewą nogę z przodu, to barspina będziecie wykonywać w lewą stronę. Jeżeli waszą prowadzącą nogą jest noga prawa, to barspina będziecie robić w prawą stronę. Dlaczego to jest ważne? Ważne jest to zwłaszcza przy wykonywaniu sztuczek połączonych z barspinem, na przykład 360. Jeżeli robimy 360 barspina, ja na ten przykład wykonuję go w prawą stronę, to rotację kręcę w prawą stronę, moja tylna noga pcha mi rotację i jednocześnie mogę sobie robić tego barspina na eleganckości. Natomiast jeżeli bym to robił z oppo barspinem, to bardzo mocno komplikuje mi się tutaj rotacja, bardzo mocno komplikuje się w ogóle moja pozycja na rowerze. Jest to po prostu dużo trudniejsze, także jeżeli jeszcze nie zacząłeś nauki barspina, to warto po prostu zwrócić uwagę na to, w którą stronę kręcisz tego barspina, bo to Ci może ułatwić. Ok, wspomnieliśmy sobie o tym, w którą stronę należy kręcić barspina, żeby to był normalny, regularny barspin, a nie oppo barspin. To teraz porozmawiamy sobie o kilku rzeczach, które mogą Wam ten proces kręcenia barspina ułatwić, a ściślej mówiąc naukę. Zacznijmy od siodełka. Bardzo ważną sprawą jest przy nauce barspina to, żebyście kontrolowali rower. I siodełko jest jednym z takich elementów, które Wam może pomóc kontrolować ten rower. Jeżeli chwycicie siodełko waszymi kolanami, istnieje dużo większa szansa, że rower nie będzie Wam się w jakiś sposób uciekać. Jak kontrolować rower jeszcze bardziej za pomocą siodełka, to pokażę Wam w następnych ćwiczeniach. Natomiast co do ustawień roweru, które mogą Wam pomóc w kręceniu barspina, to zwróciłbym uwagę na Waszą klamkę hamulcową.
Jak widzicie, w tym momencie moja klamka hamulcowa jest znacznie oddalona od miejsca, w którym łapię gripa. Mam takie ustawienie dlatego, że czasami przy robieniu barspina dwóch czy jakiejś kombinacji zdarza się, że po prostu łapie się za tą klamkę, że nie zawsze czysto łapie się po prostu kierownicę za gripy, tylko czasami łapie się niestety za tą klamkę. Także jeżeli ją dacie troszeczkę dalej, to będzie mniejsze ryzyko, że w tą klamkę uderzycie. A to jest troszeczkę nieprzyjemne uczucie. Można sobie palca jakiegoś wybić czy coś. Także dla własnego bezpieczeństwa możecie sobie tą klamkę dać bardziej w głąb kierownicy. Jeszcze nie powiedziałem o jednej rzeczy z tą klamką. Ja tutaj zaproponowałem Wam odsunięcie sobie klamki nieco dalej, natomiast jeszcze jest jeden sposób na to, że można zabezpieczyć tą klamkę, czy to taśmą izolacyjną, czy to w jakieś inne sposoby, bo czasami klamki mają ostrzejsze krawędzie i po prostu dobrze jest to sobie zabezpieczyć. I teraz jak już jesteśmy przy rowerze, warto zwrócić uwagę, na jakim rowerze to robimy. Na jednych rowerach robi się łatwiej, na drugich rowerach robi się trudniej. Barspina możecie się uczyć na rowerze dirtowym, możecie się go również uczyć na BMX-ie, rowerze enduro do tego przystosowanym. Możecie go robić na każdym rowerze, z tym, że nie na każdym rowerze będzie się go robić tak samo łatwo. Jeżeli wasza rama, przykładowo w dirtówce, jest bardzo krótka, macie bardzo krótką ramę typu starszy to six player w shorcie, typu nawet NS Decade, to możecie mieć taki problem, że przy szerszej kierownicy, szerszej mam na myśli tutaj 760, 780, czy tam nawet skrajne przypadki 800 mm, to możecie mieć problem, że wasza kierownica będzie haczyć o siodełko, albo będziecie mieli po prostu tutaj bardzo mało miejsca. Takim moim odczuciem jest to, że na krótszych ramach robi się dużo ciężej barspina, jest dużo mniej na niego miejsca, dużo łatwiej jest zahaczyć wtedy. Pierwsza sprawa kierownicą o kolana, o wasze ochraniacze, a druga sprawa to wasza przednia noga czasami może przyhaczać o oponę. Tak mają niektóre rowery do siebie. Także jeżeli macie bardzo duży rozmiar buta i krótką ramę, to może się to nie dodawać. Ale to nie jest tak, że się nie da, po prostu jest trudniej. Ok, jak już wiemy, w którą stronę robić naszego barspina, to warto by było zwrócić uwagę na poprawną technikę kręcenia barspina. I ja wiem, że niektórzy mogą rzucać i może to być spoko, jednak jeżeli uczysz się tego barspina, to lepiej by było kontrolować kierownicę przez cały obrót. I tutaj mowa o tym kontrolowaniu. Ja ten obrót kierownicy będę tłumaczyć dla obrotu kierownicy w lewą stronę, także jeżeli kręcisz kierownicą w prawą stronę, to po prostu musisz sobie to pozamieniać. Ja kręcę barspina w lewą stronę, więc zaczynam od puszczenia prawej ręki. To jest taki mój nawyk, że po prostu puszczam prawą rękę i teraz lewa ręka robi obrót kierownicy i w momencie, w którym jesteśmy na 270 stopniach, prawa ręka musi być już tutaj na kierownicy. To Wam bardzo mocno ułatwi temat, jeżeli ta ręka już tutaj będzie na kierownicy i wtedy na spokojnie sobie tą rękę ustawiamy z powrotem. Czyli jeszcze raz.
W szybszym tempie, w wolniejszym tempie. I to samo w opo stronę. 270 łapie, 270 łapie, 270 łapie. To jest bardzo ważne, ponieważ dzięki temu przez cały czas kontrolujecie kierownicę w locie i jest mniejsze ryzyko, że zrobicie coś takiego, że nie wiem, o joznyś, druga ręka gdzieś uciekła w locie. Warto łapać barspina na 270 stopniach. Także pierwszym ćwiczeniem, od którego zaczniemy naukę, będzie to właśnie znalezienie jakiegoś drzewa. Tutaj akurat drzewo widoczne za mną. Pomoże mi w tym, żeby nieco oprzeć się tutaj na siodełku, żebym nie musiał tutaj niczego trzymać, po prostu trzymam sobie udami za siodełko i mogę w tym momencie teraz sobie pokręcić kierownicą i po prostu chodzi nam o to, żeby wyrobić jak największą pamięć mięśniową, żeby za każdym razem po prostu, nieważne czy się patrzymy w prawo, czy się patrzymy w lewo, nieważne, żeby za każdym razem robić poprawny technicznie obrót kierownicą. Ok, jak już umiemy kręcić, to warto przejść teraz na plecy. Albo to już na plecach będę i to będę mówić. Jak już jesteśmy na plecach, to możemy się równie dobrze poopalać w słoneczku, ale możemy pokatować w ten sposób barspina. Jak już wiecie, jak go kręcić i którą nogę trzymać z przodu, w którą stronę kręcić tego barspina, to zanim zaczniecie go kręcić, obczajcie sobie, czy dobrze kontrolujecie rower w powietrzu. Ja mogę zrobić teraz coś takiego, czyli tak jakby suicide'a. Dlaczego to jest ważne? Jeżeli dobrze kontrolujecie kolanami wasze siodełko, dużo łatwiej będzie wam zapanować nad rowerem w locie. Także pierwszym ćwiczeniem jest w ogóle chwycenie siodełka i kontrolowanie sobie roweru w tej płaszczyźnie. Jeżeli tak już mam, to mogę zabrać się za kręcenie i tutaj filozofię już znacie. Także pierwszą sprawą jest kontrolowanie cały czas siodełka w locie. Druga sprawa to właśnie kręcenie. Także do roboty. Następnym, trzecim już ćwiczeniem będzie nauka tak zwanego chicken bara. Polega to na wykonywaniu barspina tak jakby z manuala, czyli jest to taki manual barspin, chicken barspin. Słowo chicken wywodzi się od tego, że jest to po prostu taki troszeczkę oszukany barspin. Na czym to polega? Tutaj sytuacja jest taka sama, jak ćwiczyliśmy właśnie z obrotem kierownicą, czyli pierwsze co, to sobie sprawdzamy, czy chwytamy właśnie tutaj siodełko naszymi kolanami. Jeżeli czujemy się pewnie, możemy już spróbować kręcić kierownicą.
Ok, i podczas tych obrotów zwróćcie sobie uwagę na to, albo poproście jakiegoś waszego kolegę, żeby wam to nagrał, czy kontrolujecie, pierwsza sprawa, kolanami siodełko, druga sprawa, czy kontrolujecie wasz obrót kierownicą, czy nie jest to coś takiego, że po prostu rzucacie tą kierownicę i nie wiecie, o co chodzi, tylko zwróćcie sobie uwagę, nawet możecie to sobie przeanalizować w slow motion, czy za każdym razem, jak robicie barspina, to łapiecie go na 270 stopni. Jeżeli nie, to nad tym popracujcie, bo na hopce może to nie być takie przyjemne. My przechodzimy do następnych kroków. Jak już macie obcykane każdy z tych ćwiczeń, przechodzimy, no właśnie. I teraz następuje taki rozdział. O ile pierwsze z ćwiczeń, które mogliście zobaczyć, są w miarę standardowe i możecie zobaczyć w każdym poradniku, tak nie każdy jest do tego zgodny. Następnym krokiem powinien być bunny hop, albo że następnym krokiem powinna być hopka. Moim zdaniem, jeżeli waszym celem jest robienie barspina na hopie, to następnym krokiem powinna być to hopa, ponieważ często jest tak, że nie ogarnia się do końca tego bunny hopa, że nie ogarnia się tych sztuczek z bunny hopa, bo po prostu cały czas latacie hopy. Ja byłem takim tego jeżdżącym przykładem. Potrafiłem zrobić barspina na każdej hopie, potrafiłem zrobić backflip barspina, potrafiłem zrobić jakieś kombosy właśnie z barspinami, a dopiero w późniejszym etapie nauczyłem się robić barspina na flacie. Także to nie jest tak, że musicie teraz wszyscy katować te bunny bary, bo tak jest w każdym z poradników. Nie musicie. Możecie to zrobić nieco inaczej, tylko że nie będziecie umieli bunny bara, bo to trochę inna sprawa. Ale to nic, może nie potrzebujecie, ja na przykład nie potrzebuję. Także następnym krokiem jest przejście na hopkę. Według mnie. Jeżeli ci się to nie podoba, to sobie przełącz na kogoś innego poradnik. Jeżeli przejdziemy już sobie na hopkę, to warto, żeby to była jakaś mała hopeczka treningowa, na pewno hopeczka bez przelotu, coś w stylu flyoutu. Jak już mamy znalezione taką hopeczkę, to pokażę wam teraz dwa ujęcia. Pierwsze z nich jest to ujęcie, w którym robię tego barspina idealnie, czyli krok po kroku. Wylatuję, poziomuję lot, czyli wypycham moje ręce do przodu. Jak wypchnę już moje ręce do przodu, chwycę za siodełko, przechylam się troszeczkę do przodu i kręcę barspina. Ląduję, wszystko tutaj łapię kierownicę na 270 stopniach, ląduję, wszystko jest idealnie. Tylko że szansa, że zrobicie takiego barspina od razu, jest bardzo mała. Raczej wasze pierwsze barspiny będą wyglądały w tym stylu, że wylatujecie, nie wiecie do końca, co się dzieje, kręcicie kierownicą i gdzieś tam lądujecie na to tylne koło.
I teraz to jest spoko na początku. Natomiast cały czas musicie dążyć do tego, jak już potraficie wyskoczyć, gdzieś tam zakręcić tą kierownicą, tam wiadomo, będą wam spadać nogi i tak dalej, ale musicie dążyć do tego, żeby robić tego barspina jak najpóźniej, bo dopiero gdy go będziecie robić w momencie, gdy wasz rower jest poziomo, to za każdym razem go będziecie po prostu odjeżdżać, bo nie będzie wam ten rower uciekać i tak dalej. Także łapcie kilka ujęć. Nie wiem, czy wspomniałem o tym wcześniej, ale utrzymujemy taką prędkość jak przy każdym standardowym skoku. Może na początku zacznijcie sobie troszeczkę wolniej, ale tak. Najeżdżamy tak samo, wyskakujemy, robimy pozycję, kręcimy i mamy to. Wyskakujemy, robimy pozycję, kręcimy i mamy to. I jak widzicie, czasami ten barspin jest taki, że wylatuje troszeczkę bardziej pionowo, czasami jest tak, że bardziej nurkuje tym przodem. To w dużej mierze zależy od tego, jakie mamy lądowanie. Jeżeli tutaj jest lądowanie płaskie, to nic się nie dzieje, jeżeli tutaj wylądujemy sobie troszeczkę na tylne koło, nic się nie stanie. Jeżeli robimy to na większej hopie, to będzie nam zależało na tym, żeby jednak nie lecieć na to tylne koło, bo po prostu będzie bardzo ciężko tego barspina odjechać. Natomiast jeżeli jeszcze nie jesteście na tym etapie, to możecie próbować właśnie wykonywać tego barspina na takiej hopce, jak widzicie tutaj. Możecie go również próbować robić na mniejszej hopce. Grunt, żeby była to hopka bezpieczna, żeby nie było tam przelotu, żeby było w miarę lightowe lądowanie i że w razie czego, jeżeli polecicie na plecy czy coś, to żeby się po prostu nic wam nie stało. Także polecam wam ćwiczyć, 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 ćwiczyć. Pierwsza sprawa, dobrze kręcić. Druga sprawa, dobrze kontrolować rower w locie. Trzecia sprawa, kręcić barspina. Jeżeli już ogarniacie barspinę, to będzie wyglądało to mniej więcej tak.
Summertime. Summertime. This one's on me. Let's go downtown tonight. One shot, two shots. I don't really know.
Czyli podsumowując, najeżdżamy z taką samą prędkością jak do każdego innego skoku. Wyskakujemy, poziomujemy rower w locie. Zanim kręcimy kierownicą, puszczamy sobie drugą rękę, niech nam nie przeszkadza. Jak puściliśmy drugą rękę, to dokonujemy obrotu kierownicą. Następnie łapiemy kierownicę na 270 stopni. Jak kierownicę złapiemy, to możemy przystępować do lądowania. Mam nadzieję, że ten film przybliżył Ci problematykę barspina i jeżeli byłeś blisko, to dokatowałeś dzięki niemu właśnie ten obrót kierownicą. A jeżeli byłeś dalej, to mam nadzieję, że jesteś bliżej. Koniecznie zostaw łapę w górę pod tym filmem, napisz coś miłego w komentarzu, a jeżeli jesteś spragniony wiedzy tego, w jaki sposób ustawiam siodełko do tego, żeby mi się wygodnie robiło barspiny, suicide'y i tym podobne sztuczki, to koniecznie wbij tutaj na film o... Czekaj, to będzie z tej strony. To koniecznie wbij na film o Suicide No-Handerze, bo tam pokazywałem też krok po kroku, jak kontrolować ten rower w locie. Także jeżeli masz problem z kontrolowaniem roweru w locie, to pomoże Ci tamten poradnik. Nawet jeżeli nie chcesz się uczyć Suicide'a. To oni tego nie sprawdzają. Także napisz coś miłego w komentarzu poniżej, a my widzimy się już wkrótce. Z fartem. No i daj znać, jakbyś chciał kolejne how to. Może chcesz, to nagram, nie? Co mam lepszego do roboty? Elo.